Mamy tutaj wzór skróconego mnożenia a minus b do kwadratu, czyli to będzie a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. To mamy pierwiastek z trzydziestu dwóch minus pierwiastek z dwóch do kwadratu. To jest nasze a, to jest nasze b. Czyli będzie a kwadrat minus dwa a b dodać b kwadrat. Pierwiastek z trzydziestu dwóch do kwadratu to jest trzydzieści dwa minus dwa przepisujemy, a tutaj mnożymy trzydzieści, pierwiastek trzydziestu dwóch razy pierwiastek z dwóch, czyli włączamy pod pierwiastek i to będzie pierwiastek sześćdziesięciu czterech. No i pierwiastek z dwóch do kwadratu to dwa. Teraz trzydzieści dwa plus dwa mamy trzydzieści cztery. No a tutaj dwa przepisujemy, a pierwiastek sześćdziesięciu czterech to osiem. No to mamy trzydzieści cztery minus szesnaście, czyli będziemy mieć osiemnaście, będzie odpowiedź B. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało komentujcie, ja na wszystkie Wasze pytania odpowiem. Będzie mi też bardzo miło, jak mnie zaobserwujecie, dacie jakąś łapkę w górę, czy też napiszecie coś miłego, to jest dla mnie ogromna motywacja. A pamiętajcie, że pod spodem zamieszczam dla Was też, słuchajcie, ym, takie kursy krok po kroku do matury podstawowej, do matury rozszerzonej, z którymi bardzo szybko do maturki się przygotujecie.